Zaprać.
Szanowni Państwo, po 10 latach pewnie miła informacja, ale informacja na razie wstępna.
Oh, Jesus.
Pan konserwator zabytków, miejski konserwator zabytków, przekazał pomysły i projekty dotyczące posadowienia gnieźnieńskiej fontanny na rynku, zamiast tych trzech poidełek i bidetu, jak my to określamy,
Ja na patrzę w pisoarach.
właśnie pięknej fontanny, która by uratowała, że tak powiem, i ożywiła gnieźnieński rynek. Ja przypomnę, że pierwsze interpelacje i pierwsze akcje zbierania podpisów pojawiły się prawie 10 lat temu. Prawie 10 lat temu już mówiliśmy o tym, że to miejsce jest po prostu złe, jest to negatywna wizytówka miasta i to potwierdzają przede wszystkim turyści. Ale taka jest rada naszych konserwatorów na poziomie województwa wielkopolskiego i tam zostały skierowane pisma. Z tego co wiem, są to pisma dotyczące właśnie koncepcji, ale jednocześnie przekazujące na przykład wszelkie badania archeologiczne, które były do tej pory prowadzone na rynku, po to, żeby ta decyzja była podjęta. Rozmawiałem dzisiaj z prezydentem Jackiem Kowalskim i stwierdził, że jest szansa i duża nadzieja na to, że temat zostanie pozytywnie rozpatrzony na początku lipca. Na początku lipca ma ta rada się spotkać i zadecydować w sprawie Gniezna i wtedy będziemy mogli przystąpić już do konkretnych działań tematycznych, do zaproponowania projektu, ustalenia tego projektu i wprowadzenia rozwiązania w życie. Myślę, że jeszcze nie ten rok na rynku, ale przyszły to jest duża szansa na to, że fontanna zadziała, będzie istnieć. Co ważne, ja obserwowałem różnego tego typu rozwiązania w różnych miastach i czasami rozwiązania najprostsze, na przykład specjalne kraty, z których woda strzela w górę, są rozwiązaniami najfajniejszymi. Można wtedy na przykład zapanować nad strumieniami wody, które są naokoło rynku, bądź też w środku.
A może fontanna ta świetlna?
Może też fontanna świetlna, są różne pomysły, cały czas się pojawiają różne pomysły, natomiast co nas trzyma? Trzyma nas decyzja konserwatorska. Ta decyzja konserwatorska ma ostatecznie zapaść na początku lipca, bodajże 14 lipca. I mam nadzieję, że tylko mogę zaapelować do osób zasiadających w tej radzie, żeby decyzja była pozytywna dla miasta, bo my już dłużej czekać po prostu nie
Wojewódzki konserwator.
No właśnie.
chcemy i nie możemy.
Konserwator wojewódzki dostał projekt.
Natomiast chciałem poruszyć jeszcze jedną sprawę.
A ile jest tych projektów właśnie? Ile?
Teraz nie ma projektów bezpośrednio. My pamiętamy te projekty z tymi małymi fontannienkami, które pan konserwator przedstawił, na które radni się wtedy nie zgodzili.
Mhm.
Teraz jest raczej decyzja, raczej pytanie o to, co możemy zrobić. Jeżeli będziemy mieli odpowiedź, tak, dokładnie, będziemy przygotowywać wtedy projekty.
Aha, czyli w lipcu będzie. Czyli jakby podpowiedzi, tak? Co?
Dokładnie tak. Raz, że wytyczne podpowiedzi, a dwa, że jakby takie przyzwolenie konserwatorów Rady tej konserwatorskiej na to, żebyśmy mogli zrobić na przykład tak, tak duże przedsięwzięcie, czy byśmy mogli na przykład położyć takie kraty, które będą zabezpieczały przed chodzeniem, ale będzie można tam między tą wodą latać. Takie fajne rozwiązanie widziałem na przykład w Madrycie. Natomiast kwestia związana z projektami, one się pojawią po decyzji. Najważniejsza jest teraz dla nas decyzja, czy możemy, co możemy i jakie są propozycje i wytyczne. Ale front, że tak powiem, jest już jednoznaczny. Pan konserwator chciałby, radni, myślę, też wtedy wyrazili chęć zakończenia tematu. Prezydent Kowalski, wpisując pieniążki do budżetu, bo mamy przecież zaproponowane środki na projekt, też jest jakby za, chce też ten temat dokończyć i mam nadzieję, że w najbliższym czasie to się w końcu uda. Ale ja bym chciał poruszyć jeszcze jeden temat.
No więc właśnie, ja może wejdę w słowo, czyli mniemam, że w tym sezonie ja mogę się ochłodzić tylko przy budce z piwem.
Tak. No niestety, tak w
No
Przy rynku.
Gnieźnie niestety jest, że w tym sezonie możemy się ochłodzić przy budce z piwem.
raczej tak.
Jest problem z tymi fontannami w
Na basenie.
A jak...
Gnieźnie, ale właśnie chciałem zasugerować.
Tyle pieniędzy, wiesz, ile za to piwa jest?
Szanowni Państwo, przy jeziorze Jelonek jest fontanna. Stara, przepiękna fontanna, która niestety niszczeje, a mogłaby być i mogłaby funkcjonować. Ja dostałem zdjęcia ostatnio od przedstawicieli jednego z portali gnieźnieńskich i te zdjęcia zostaną załączone do interpelacji, żeby uruchomić to miejsce. To jest bardzo, bardzo ładne miejsce pod względem ciągu spacerowego, ale jednocześnie taką fontannę można by było uruchomić. Z tego co wiem, podobno jest doprowadzona tam woda cały czas. Kwestia tylko uruchomienia, odrestaurowania trochę i tu też będę pisał do pana konserwatora, żeby tym tematem się zajął, no bo to jest w jego gestii zdecydowanie. To jest, podejrzewam, fontanna zabytkowa i ją trzeba przygotować. To nie jest wielki, wielki obiekt, natomiast będzie wymagał takich drobnych prac konserwacyjnych, żeby go uruchomić, więc mam nadzieję, że oprócz tej głównej fontanny, która być może powstanie w przyszłym roku, odnowimy też tą jedną, która funkcjonuje przy jeziorze Jelonek.
Ja chciałam spytać, jakie to